Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiem na temat zespołu policystycznych jajników. Jest to film, na które większość osób czekała, bo wiele osób zadawało mi pytanie, co sądzę o terapii naturalnej tego zespołu, jak ten zespół leczyć. Jest to też duży problem wśród kobiet, dlatego że dotyczy około piętnastu czy dwudziestu procent kobiet w wieku reprodukcyjnym. A jeżeli weźmiemy pod uwagę kobiety, których matki lub siostry chorowały na zespół policystycznych jajników, to ta zbieżność może wynosić nawet trzydzieści czy czterdzieści procent. Jak wiadomo, w zespole policystycznych jajników podstawowo, podstawowym leczeniem jest terapia hormonalna, te, te tabletki antykoncepcyjne przepisywane przez lekarza, ginekologa. I jak wiemy, taka terapia wiąże się z licznymi bardzo negatywnymi dla zdrowia korzyściami, negatywnymi, prawda, skutkami zdrowotnymi i dlatego zanim zastosujemy tę terapię, zrozumiałe jest, że szukamy innych alternatywnych, mniej szkodliwych, mniej toksycznych dla organizmu, a równie skutecznych metod leczenia. Jak wiadomo, na dzień dzisiejszy nie ma zdecydowanie stuprocentowego skutecznego leczenia zespołu policystycznych jajników, jednak możemy wprowadzić takie leczenie, które zahamuje postępowanie tej choroby, jak również zmniejszy negatywne skutki tej choroby. Wiele osób może słyszało, że zespół policystycznych jajników przyczynia się do rozwoju raka, raka szyjki macicy czy raka trzonu macicy. Jest to związane z nadmiernym wydzielaniem estrogenów u kobiet chorujących na tę chorobę. Niemniej jednak ja tutaj uspokajam, że estrogeny powodują hiperplazję, czyli rozrost endometrium, ale hiperplazja nie ma nic wspólnego z rakiem. To ryzyko jest szacowane na jeden do dwóch procent na każde dziesięć lat trwania tej choroby, jednak tutaj nie należy się obawiać. Gorzej jest, jeżeli kobieta chorująca na ten zespół zachoruje na raka piersi lub raka jajnika i będą to nowotwory tak zwane estrogenowrażliwe, to tutaj przebieg raka piersi u choroby z tym zespołem jest dużo, dużo gorszy, dużo, ba-, dużo gorzej rokuje niż u osoby, która na przykład na ten zespół nie choruje. Ale przejdźmy do rzeczy. Wiemy, że zespół policystycznych jajników to jest zespół różnych objawów. Żeby go rozpoznać, muszą być spełnione dwa spośród trzech tak zwanych kryteriów rotterdamskich, czyli brak owulacji lub nieprawidłowa owulacja, biochemiczne lub kliniczne wykładniki androgenizacji, czyli po prostu mamy nadmiar hormonów męskich płciowych, tak? I stwierdzenie, że te jajniki są powiększone powyżej dziesięciu mililitrów lub występują w nich torbiele w ilości powyżej dwunastu i muszą być spełnione dwa spośród tych trzech kryteriów. Stąd nasuwają się proste wnioski. U kobiet chorujących na zespół policystycznych jajników nie muszą występować po prostu cechy androgenizacji, czy nie musi występować zwiększone stężenie hormonów męskich. Nie muszą występować torbiele w jajnikach i nie musi występować z kolei zaburzenie cyklów miesięcznych czy menstruacyjnych. Dlatego tutaj pragnę zwrócić uwagę, że bardzo trudno rozpoznać ten zespół w początkowej fazie przynajmniej jego trwania, jednak Żeby go rozpoznać, wymagane jest tutaj indywidualne podejście ginekologa dla każdej, do każdej z pacjentek. Wiadomo, że oznacza się wiele różnych hormonów, między innymi L H, F S H, progesteron, estrogeny, białko wiążące hormony, wykonuje się także U S G jajników. To wszystko pomaga nam zdiagnozować ostatecznie ten zespół. Wiele kobiet chorujących na zespół policystycznych jajników ponadto cierpi na otyłość, cukrzycę czy insulinooporność. Ma problemy z trądzikiem, nadmiernym owłosieniem, bo to są właśnie objawy działania męskich hormonów płciowych, ma nieregularne cykle plamie-, plamienia, nieprawidłowe krwawienia niezwiązane z miesiączkami. To również jest związane z rozrostem, hiperplazją endometrium, które, y, powstawaniem polipów czasami hiperplastycznych w endometrium, które powodują właśnie takie plamienia czy krwawienia. Dlatego tutaj diagnostyka powinna być rzeczywiście kompleksowa i zindywidualizowana. I teraz przejdźmy, jak naturalnie poradzić sobie z tym zespołem. Przede wszystkim dieta. Dieta powinna być taka, że u kobiet, które mają nadmiar męskich hormonów płciowych, nie powinno poda-, nie powinny te kobiety spożywać mleka. Mleko zawiera dużą ilość męskich hormonów płciowych i ich prekursorów, w tym testosteron, androstendion i zawiera także insulinopochodny czynnik wzrostu G F jeden, który nie, jest niezależnym czynnikiem ryzyka r-, ro-, rozwoju trądzika młodzieńczego i nasila ten trądzik. Poza tym samo mleko zawiera wysoki indeks glikemiczny, co również w istnieniu insu-, insulinooporności jest niekorzystne. Czyli unikamy mleka, zastępujemy je naturalnymi jogurtami, kefirami, kwaśnym mlekiem. W środowisku kwaśnym te hormony ulegają rozkładowi, jest ich dużo mniej, poza tym nie ma już laktozy, dlatego że ona uległa przekształceniu w kwas, ma-, w kwas mlekowy i kwas octowy i dlatego tutaj kwaśne mleko czy produkty sfermentowane są dla tych kobiet zdrowsze. Druga sprawa, soja. Unikamy soi i nasion roślin strączkowych, czyli bób, fasola, soczewica, dlatego że zawierają one estrogeny czy hormony działające podobnie do estrogenów, a u kobiet z zespołem policystycznych jajników występuje nadmierne wydzielanie estrogenów. Dodatkowo tutaj także trzeba zwrócić uwagę na to, że wiele warzyw i owoców, które są pryskane, to te pestycydy czy środki ochrony roślin mają niekiedy działanie tak zwanych ksenoestrogenów. One to są takie substancje, które nie są estrogenami, nie są hormonami, ale łączą się z receptorami dla estrogenów i również wywierają ten sam, ten sam niekorzystny efekt. Czyli jeżeli jest to możliwe, warto zaopatrywać się w warzywa i owoce z upraw ekologicznych. Wiem, że nie zawsze jest to możliwe, może niektórych ze względów ekonomicznych na to nie stać, ale to, to jest tylko taka, takie moje zalecenie, które mogłoby mieć korzystny wpływ dla kobiet, y, chorujących na ten zespół. Dalej ważne są ćwiczenia fizyczne, które mogą zmniejszyć insulinooporność, poprawić z-, zmniejszyć masę ciała, prawda, zrzucić tkankę tłuszczową, zwłaszcza u kobiet, które mają nadwagę. Warto pamiętać, że tkanka tłuszczowa również wydziela hormony, w tym również hormony męskie i dlatego u osób otyłych częściej można obserwować objawy androgenizacji, maskulinizacji niż u osób szczupłych, tak, szczupłych. I tutaj ważne znaczenie mają tak zwane hity, czyli ćwi-, i ćwiczenia interwałowe, czyli silny, intensywny wysiłek przez kilka minut, później trochę, prawda, mniejszy, później znowu silny przez kilka minut. Oczywiście w połączeniu z naturalnymi, prawda, ćwiczeniami takimi jak na przykład spa-, intensywne, na przykład jak szybki chód, spacery. To wszystko skutecznie pozwoli nam pozbyć się tkanki tłuszczowej i takie ćwiczenia, tak zwane te hity, one mają wyższą sku-, szku-, skuteczność, y, niż te tak zwane ćwiczenia aerobowe i mają nad nimi dużą przewagę, jak wskazują na to niezależne badania. I teraz przejdźmy do ziół i do suplementów diety, które mogą pomóc kobietom, e, w walce z tym, e, z tą jednostką chorobową, z tym zespołem. Przede wszystkim w jakie suplementy warto się zaopatrzyć? To, to jest chrom, magnez, wapń i witamina D. Wszystkie te pierwiastki i te witaminy sprawiają, one są kofaktorami koenzymów, między innymi także, y, tych koenzymów, które odpowiadają za wrażliwość tkanek na insulinę. Spożywanie tych suplementów, y, diety poprawia nie tylko tych suplementów diety zawierających te minerały i witaminę D, nie tylko może polepszyć nam insulinooporność, czyli zwiększyć insulinowrażliwość tkanek, ale również sprawić, że ta insulina będzie łatwiej przyswajana przez tkanki, może wywierać korzystne, y, działanie właśnie u tych kobiet, u których występuje albo cukrzyca, albo właśnie insulinooporność, czyli suplementy zawierające przede wszystkim chrom, cynk, miedź, ale także wapń, magnez i witaminę D. W jednym z badań klinicznych wykazano, że podawanie witaminy D, która w organizmie jest przekształcana w aktywny hormon jeden dwadzieścia pięć dihydroksycholekalcyferol, znacznie poprawiło insulinowrażliwość tkanek i korzystnie działało u kobiet z zespołem policystycznych jajników. U części z tych kobiet przywracało naturalne cykle menstruacyjne. Dalej powinniśmy zaopatrzyć się w kwasy omega trzy, między innymi w olej budwigowy, ale także w kwas omega sześć G L A, kwas gamma-linolenowy zawarty w oleju z ogórecznika i w oleju z wiesiołka. Ten kwas, ym, nienasycony, on ma korzystne działanie przeciwzapalne i również w zespole po-, policystycznych jajników wykazano jego skuteczność jako terapia alternatywna dla tego zespołu. Dalej kwas alfa-liponowy, tiooktanowy, który również zwiększa insulinowrażliwość tkanek. To są takie podstawowe suplementy, natomiast z tych, które mają już potwierdzoną wysoką skuteczność, to jest dechiroinozitol. Dechiroinozitol jest w Polsce niedostępny. Jeżeli komuś uda się go nabyć za granicą, to dobrze. Jeżeli nie uda się go nabyć za granicą, to można w Polsce zakupić depinitol. Depinitol ulega metabolizmowi w około czterdziestu do sześćdziesięciu procent w dechiroinozitol, a niektórzy może wiedzą, że jest tak zwany metabolic juice, czyli taki produkt dla sportowców, który zawiera depinitol i który również jest przekształcany w dechiroinozitol po spożyciu. I taki składnik można nabyć między innymi w sklepach ze zdrową żywnością. I dechiroinozitol ma wysoką skuteczność w przywracaniu regularnych cyklów miesięcznych u kobiet chorujących na zespół policystycznych jajników. Ta skuteczność wynosi nawet sześćdziesiąt procent, wykazana została w kilku niezależnych badaniach klinicznych. Dalej, jeżeli chodzi o zioła, to tutaj warto skorzystać z takich podstawowych, łatwo dostępnych ziół, jak na przykład lukrecja, korzeń lukrecji, który możemy zakupić w kilka złotych, za kilka złotych w sklepie zielarskim. Korzeń lukrecji możemy sporządzić z niego odwar i płyć ten, pić ten żółty, słodki płyn. Korzeń lukre-, lukrecja ma działanie takie, że hamuje konwersję androstendionu i testosteronu do dihydrotestosteronu, czyli ona po prostu działa antyandrogennie. I dalej, mięta pieprzowa. Również są, jest kilka badań, które wykazało, że mięta pieprzowa działa antyandrogennie. Dwie szklanki mięty pieprzowej dziennie również powodowało zmniejszenie stężenia męskich hormonów płciowych, w tym, w tym dihydrotestosteronu i testosteronów we krwi kobiet, które taką miętę pieprzową spożywały regularnie. I tutaj jeszcze y, warto wspomnieć o tym, że nasza dieta powinna być bogata w przeciwutleniacze, w związki, w bioflawonoidy, które również działają, likwidują ten stres oksydacyjny i działają korzystnie na nasz organizm. Czyli warto po prostu zaopatrywać się w witaminę D, wapń, chrom, magnez, czyli w te suplementy, stosować dechiroinozitol, stosować lukrecję, miętę pieprzową. Lukrecji nie podawać tylko tym kobietom, te, te osoby nie powinny spożywać, które mają wysokie ciśnienie tętnicze krwi lub niedobór potasu, prawda, lub nadmiar sodu i obrzęki. Natomiast jest jeszcze jedno takie zioło, o którym warto tutaj wspomnieć, a mianowicie niepokalanek mnisi. To też jest dostępny w aptekach w postaci suplementu. Niepokalanek mnisi powoduje, że u niektórych kobiet przywraca prawidłową, prawidłową owulację. Nie u wszystkich on zadziała. Jego skuteczność oceniana jest na czterdzieści procent i dotyczy to tylko tych kobiet w zespole policystycznych jajników, u których stężenie L H jest niskie. To jest około czterdzieści procent kobiet, gdzie L H jest niskie albo jest prawidłowe, albo które mają wysoką prolaktynę. U tych kobiet można zastosować właśnie ten niepokalanek mnisi w postaci suplementu i u tych kobiet jego działanie może być korzystne, czyli może powodować zwiększone wydzielanie progesteronu, L H i przywrócić naturalne, prawidłowe cykle miesięczne.
Czyli jak widać, zanim sięgniemy po antykoncepcję, to warto spróbować naturalnych metod, które wielokrotnie są skuteczne. Aha, i o jeszcze jednej rzeczy nie powiedziałam, mianowicie palma sabałowa. Ona jest stosowana normalnie w łysieniu androgenowym, dlatego że hamuje testo-, konwersję testosteronu do dihydrotestosteronu. U kobiet z zespołem policystycznych jajników również może być korzystne podawanie tej palmy sabałowej, dlatego że dihydrotestosteron działa dużo, dużo bardziej e, maskulinizująco, androgennie niż testosteron. Jeżeli kobiety z tym zespołem mają nadmiar dihydroksytestosteronu, to przyjmowanie palmy sabałowej również u nich może być bardzo korzystne, a przynajmniej na pewno nie zaszkodzi. Dlatego myślę, że to wszystko, co na ten temat chciałbym powiedzieć. Jeżeli macie jakieś pytania, myślę, że będzie dużo pytań, to piszcie do mnie. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie.